Cześć, witamy na kanale Q dwadzieścia jeden. Ja jestem zapasowy Paweł, a inaczej Michał Sommerfeld i dzisiaj porozmawiamy trochę dłużej o przetwornikach cyfrowo-analogowych. Żeby nie przedłużać, od razu wsadzamy kij w mrowisko. Pomiary. Cały świat przetworników cyfrowo-analogowych sprowadza się do pomiarów. Kto ma mniejsze zniekształcenia, kto ma większą dynamikę. Ale to tylko część historii. Skupianie się na pomiarach takich jak zniekształcenia T H D przy jeden kiloherc to trochę jak mówić, że mój samochód szybko jeździ, bo ma powietrze w oponach. To jest dopiero początek. Pomiary T H D zakładają, że to, co nie jest zniekształceniami, jest szumem i jest odrzucane. A w obecnych czasach możemy bardzo wiele informacji z tego szumu wyciągnąć, takich jak na przykład dodatkowe intermodulacje sygnału, czy artefakty wynikające z niepoprawnej pracy przetwornika. Pewien mądry inżynier powiedział mi kiedyś, to jak urządzenie działa nie jest tak ważne, jak to, jak ono się psuje. Kiedy doprowadzamy przetwornik do skrajnych warunków pracy, kiedy na przykład mamy kilka sygnałów naraz nałożonych na siebie. Brzmi znajomo? Tak właśnie wygląda muzyka. Wtedy nawet najlepiej mierzący się przetwornik przy jednym kilohercu potrafi się wyłożyć. I to, jak się wykłada, wpływa na to, co będziemy słyszeć. Dlatego świetne parametry na papierze nie zawsze wiążą się ze świetnym brzmieniem. Więc pamiętajcie jedną rzecz z tej sekcji. Świetne pomiary to świetny punkt startu, ale nie rozwiązują całej sytuacji. Zawsze warto rzucić uchem, żeby mieć pewność, że to urządzenie jest właśnie dla Ciebie. Teraz powiemy sobie kilka słów o technologiach używanych w samych przetwornikach cyfrowo-analogowych. Zaczniemy sobie od najgorętszego hasła audiofilskiego lata dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli przetworniki R dwa R. Nazwa ta pochodzi od fizycznego układu, kiedy mamy tak zwaną drabinkę złożoną z rezystorów albo źródeł prądowych o różnej wadze i z nich składamy sobie sygnał wyjściowy z pojedynczych części. Technologia ta jest jedną z najstarszych w audio i takim szczytowym przetwornikiem, który moglibyście gdzieś nawet spotkać jeszcze dzisiaj, jest P C M siedemnaście zero cztery, który używał specjalnych rezystorów, które były trymowane laserem, żeby osiągnąć specjalną, naprawdę bardzo wysoką tolerancję, żeby faktycznie móc mieć ten dwudziestoczterobitowy sygnał na drabince. Niestety takie układy, jak się domyślacie, są bardzo drogie, a mają też jeszcze jeden problem. Bardzo źle się skalują przy nowoczesnych procesach produkcyjnych.
Jak powstają układy scalone? No, powstaje fabryka półprzewodników. Ta fabryka na początku robi najnowsze procesory Intel, A M D, Snapdragony, M-ki makowskie. Z czasem fabryka się starzeje, powstają nowsze, lepsze procesy produkcyjne. Wtedy taka fabryka produkuje mikrokontrolery, takie, których używa się do sterowania na przykład pralką. Kiedy i to już przestaje być opłacalne, taka fabryka zaczyna produkować między innymi elementy audio. Zapytacie, ale co to ma wspólnego z audio? Bardzo dużo. Zbudowanie obecnie przetwornika cyfrowo-analogowego w technologii R dwa R w układzie scalonym, przy tym jakie obecnie są fabryki dostępne na rynku, jest niestety bardzo trudne. W związku z tym producenci zaczęli budować sami swoje własne customowe rozwiązania, takie jak na przykład drabinki używane w Audio G D czy produktach HiFiMana. Niestety takie rozwiązania są nie tylko kosztowne, ale wymagają też odpowiedniej skali, żeby były jakkolwiek opłacalne. W związku z tym rynek coraz bardziej zaczął przechodzić w, w kierunku Delta Sigma. Określanie tych D A C-ów jako Delta Sigma jest bardzo dużym uproszczeniem pod względem inżynieryjnym, ale będziemy się go trzymać tak, żeby mimo wszystko było Wam łatwiej przyswoić te określenia. Poza tym jest to taki, nazwijmy to, standard w branży. Układy Delta Sigma po pierwsze doskonale się skalują przy obecnie dostępnych fabrykach półprzewodników, a po drugie względem rozwiązań R dwa R pozwalają na uzyskanie lepszych parametrów na papierze, co, bądźmy szczerzy, sprzedaje urządzenia. Musi być postęp, musi być różnica, musi być coś lepszego. A że lepsze często bywa wrogiem dobrego, to już każdy musi sobie sam ocenić. Jak pamiętacie, mówiłem Wam o tym, że R dwa R to drabinka. Jeżeli mamy dwudziestoczterobitową drabinkę, to mamy dwadzieścia cztery szczebelki, które muszą być dokładnie, bardzo, bardzo, bardzo dokładne wartości mieć, żeby to miało jakikolwiek sens. W Delta Sigma mamy rozwiązania jedno, dwu, trzy, czterobitowe. Zapytacie, dobra, skoro mam szesnastobitową sygnał z płyty C D, gdzie się podziewają pozostałe bity? Są one ucinane i dodawane w postaci szumu do sygnału. Nie będziemy wchodzić w większe szczegóły, dlatego się ta technologia też nazywa kształtowaniem szumu. Podstawą funkcjonowania takich układów jest oversampling, czyli to, że nadpróbkujemy ten sygnał. Oversampling to jedna z te, też takich gorętszych, nazwijmy to, określeń w naszej branży, ale generalnie to jest taki obecnie, jak to mówią Anglicy, state of the art przetworników audio. Jeżeli chcemy mieć najlepsze parametry, no to wtedy faktycznie Delta Sigma z dużym oversamplingiem zapewnia nam najlepsze parametry na papierze, najmniejsze zniekształcenia. R dwa R z kolei Te zanieczyszczenia mogą być naprawdę na przyzwoitym poziomie, aczkolwiek są one wyższe niż w porównaniu nawet nieco prostsze układy Delta Sigma mogą zaoferować. Tłumacząc na polski, a w naszym odsłuchowym doświadczeniu układy R dwa R zazwyczaj brzmią troszeczkę bardziej analogowo, z troszeczkę fajniejszą przestrzenią. Z kolei Delta Sigma zazwyczaj dostarcza lepszą dynamikę i trochę lepszy detal. Co jest priorytetem dla Was? To już Wasza decyzja. Każdy musi posłuchać i podjąć swoją decyzję. Porozmawiajmy chwilę o producentach tych kości i czym się charakteryzują. W tym momencie najpopularniejszy na rynku producent to E S S, który produkuje układy z serii Sabre. One są wszędzie, czasami naprawdę strach lodówkę otworzyć. Ich największymi zaletami są doskonałe mierzalne parametry, a także wbudowana funkcja redukcji jittera. Taka funkcja może być również zrobiona zewnętrznie, tak jak na przykład jest to zrobione w funkcji G M T w produktach iFi Audio, ale tutaj mamy ją zapieczoną od razu w układzie. Jest to bardzo ważne, ponieważ znacząco zmniejsza to wpływ jakości urządzenia źródłowego na pracę samego przetwornika cyfrowo-analogowego. Układy z serii Sabre są dostępne praktycznie w każdym rozmiarze, od naprawdę najmniejszych wielkości jednej piątej paznokcia, które są dostępne w bardzo wielu donglach do telefonów i słuchawek przenośnych, po ogromne układy z serii Pro, które znajdziemy w największych, najlepszych układach i przetwornikach na rynku. Zapytacie, dlaczego E S S jest aż tak popularny? To dlatego, że jego największy konkurent, czyli A K M, kilka lat temu miał niestety ogromny pożar w fabryce w Japonii. Spowodowało to spory problem na rynku, ponieważ nagle dostępność tych układów kompletnie zniknęła. Obecnie A K M na szczęście odbudował swoją fabrykę i wraca na rynek. Co oferuje A K M? A K M idzie łeb w łeb obecnie z E S S, jeżeli chodzi o najwyższej klasy przetworniki. Chłopaki robią naprawdę świetne, genialnie mierzące się i świetnie brzmiące przetworniki, ale mają też sporo ofert a propos wielokanałówki. Więc jeżeli chcecie fajne kino domowe, możliwe, że znajdziecie tam układ A K M. Warto też wspomnieć o tym, że A K M jest na rynku bardzo, bardzo długo. Pamiętacie PlayStation jeden? Wiele modeli było właśnie na układzie A K M. O producentach zamkniemy kilkoma słowami o Cirrus Logic. Cirrus to firma, która wybiła się na współpracy z firmą Apple. Produkowali układy, które znaleźliście w iPhone'ach, iPodach i całej masie innych urządzeń tego producenta. Naprawdę Apple jest takim producentem, który potrafi zbudować nawet firmę technologiczną, taką właśnie jak Cirrus. Obecnie ich produkty najczęściej znajdziemy w urządzeniach przenośnych, takich jak dongle, czy właśnie w urządzeniach wielokanałowych. Moim zdaniem ich taką specjalizacją jest Kapitalny kompromis pomiędzy rozmiarem, ceną, funkcjonalnością i jakością brzmienia. Zapytacie Michał, co się stało z Wolfsonem? Wolfson miał bardzo podobną historię jak Cirrus. Zaczął od bardzo dużego kontraktu z Applem, pierwsze iPhony, pierwsze iPody. One właśnie używały tych układów i to niesamowicie zbudowało wartość tej firmy. Niestety zadecydowała ekonomia. Wolfson projektował super rozbudowane, świetnie brzmiące, doskonałe układy, ale w tym czasie Cirrus zaoferował trochę gorszą jakość, trochę prostsze układy, ale sporo tańsze. Apple to firma, która, jak wszyscy wiemy, ceni sobie bardzo zysk, więc czasem zaczęła przechodzić na rozwiązania Cirrusa, który urósł na tyle duży, że był w stanie przejąć Wolfsona. Nie martwcie się. Ci ludzie, którzy pracowali w Wolfsonie, zostali wcieleni w Cirrusa i te rozwiązania, które sobie cenimy z takich urządzeń jak na przykład C X N V dwa czy Lumin D dwa, są obecnie używane w kościach Cirrusa. Więc można powiedzieć, że Wolfson poniekąd dalej jest z nami. A na koniec kolejny kij w kolejne mrowisko. Spędziliśmy kupę czasu rozmawiając o tym, jak ważne są układy scalone, jak ważne są przetworniki, czym się różnią, ale koniec końców to nie jest aż tak istotne. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, jak ten układ został zaaplikowany. I tutaj jest kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Najważniejszą rzeczą i najtrudniejszą do ocenienia na oko jest układ płytki drukowanej. Obecne przetworniki cyfrowo-analogowe to naprawdę skomplikowane urządzenia, które pracują nieraz często z wysokimi częstotliwościami wynikającymi z gęstych plików audio i prowadzenie masy, prowadzenie zasilania, prowadzenie sygnałów, niesamowicie ważne rzeczy. Obecnie czterowarstwowe płytki wcale nie są ni- niczym nietypowym, jeżeli chodzi o naprawdę dobre przetworniki cyfrowo-analogowe. Może się zdarzyć więcej nawet. Pozwala to faktycznie prowadzić te sygnały w taki sposób, żeby na siebie nie wpływały, żeby każda masa, każdy punkt zasilania były dokładnie poprowadzone w taki sposób, jaki trzeba. I ma to duży wpływ na brzmienie. Następny krok to tak zwana analogówka, czyli to wszystko, co przechwytuje sygnał analogowy z przetwornika i puszcza go w kierunku gwiazd wyjściowych. Jest to absolutnie kluczowy układ, który musi ten sygnał odfiltrować i zbuforować, tak żeby można było go połączyć ze światem zewnętrznym. Tutaj najczęściej znajdziemy wzmacniacze operacyjne opampy, tak zwane, które będą pełniły te funkcje, ale są też rozwiązania wykorzystujące lampy, tak jak najnowszy D A C Feza, czy Układy dyskretne, zbudowane na pojedynczych tranzystorach. Zakończymy to wszystko niejako podstawą każdego urządzenia elektronicznego, czyli zasilaniem. Zasilanie jest absolutnie kluczowe, czy to ze względu na jego stabilność, czy ze względu na szumy. Dlaczego szumy są tak ważne w przetworniku cyfrowo-analogowym? Dlatego, że wiele z tych układów tak jakby potrzebuje napięcia referencyjnego, czyli tak jakby to jest maksimum i tak jakby od tego wszystko się zaczyna. Każdy następny sygnał wygenerowany przez przetwornik pochodzi właśnie z tego napięcia odniesienia. I tutaj jakikolwiek szum niestety może znaleźć swoją drogę do sygnału wyjściowego. Tutaj różni producenci naprawdę robią to w najróżniejsze sposoby, ale generalnie duża filtracja, specjalne dedykowane stabilizatory, duże pojemności kondensatorów, a to wszystko są ścieżki, które prowadzą właśnie do tego, żeby uzyskać jak najlepsze zasilanie. Dlatego jeżeli będziecie porównywać urządzenia, te, które mają bardziej rozbudowaną sekcję zasilania, jest duża szansa, że będą też fajnie grały. Na koniec krótkie podsumowanie. Pomiary są świetnym punktem startu, ale nie są absolutnie wyznacznikiem jakości. Zawsze kluczem jest to, żeby spędzić trochę czasu, posłuchać samemu. Jeżeli chcecie wstępnie sobie wyeliminować kilka urządzeń, odezwijcie się do nas, dajcie nam znać, jakiego dźwięku szukacie, a my pomożemy Wam skupić się na konkretnych urządzeniach. Co do producentów kości, wybór jest duży, rynek jest bardzo żywy, więc na spokojnie jest czego wybierać. Chciałbym, żebyście uniknęli fiksowania się na konkretnym producencie, na konkretnym układzie scalonym, ponieważ, tak jak powiedziałem w późniejszej części, to tylko jeden z elementów układanki i wcale niekoniecznie obecność tego układu sprawi, że ten przetwornik będzie dla Was. Idąc dalej tym tropem, chciałbym obalić mit o tym, że Sabre zawsze gra jasno i detalicznie, a A K M ciepło i zwiewnie. To nieprawda. Ostateczny dźwięk urządzenia zawsze będzie wynikał z konkretnej aplikacji, dlatego tym bardziej zachęcamy Was do tego, żebyście oceniali własnym uchem, a nie polegali na opowieściach z internetu, mimo że jestem w internecie. I to wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli macie pytania, swoje przemyślenia, zostawcie je w komentarzach pod spodem, będziemy je czytać. A ja zapraszam Was do kolejnego filmu. Cześć!